Od 1 grudnia 2024 roku w Polsce wchodzą w życie nowe przepisy dotyczące emerytur, które mogą mieć istotny wpływ na życie milionów seniorów. Rząd, uzasadniając konieczność wprowadzenia zmian, wskazuje na dynamiczną sytuację gospodarczą oraz wysoką inflację, które wymuszają modyfikację obecnego systemu. Jednak brak odpowiedniej kampanii informacyjnej sprawił, że wiele osób dowiaduje się o nowych regulacjach w ostatniej chwili, co wywołuje niepokój i zaskoczenie. Zmiany obejmują różne aspekty funkcjonowania systemu emerytalnego, od mechanizmu waloryzacji świadczeń, przez nowe zasady dotyczące dodatkowych wypłat, tzw. trzynastek i czternastek, po zmiany w terminach przekazywania świadczeń. Wprowadzone regulacje mają na celu zapewnienie większej stabilności finansowej budżetu państwa, ale jednocześnie budzą pytania o ich wpływ na sytuację materialną emerytów, szczególnie tych o najniższych dochodach. Rząd podkreśla, że nowe przepisy zostały opracowane w sposób, który ma chronić najuboższe grupy społeczne. W praktyce jednak brak szczegółowych informacji i transparentności w komunikacji sprawił, że wiele osób czuje się zagubionych, zwłaszcza osoby starsze, które mają ograniczony dostęp do internetu lub nie śledzą na bieżąco wydarzeń politycznych. Mogą napotkać trudności w zrozumieniu, co oznaczają dla nich te zmiany. Eksperci wskazują, że wprowadzenie zmian w grudniu, miesiącu, który jest szczególnie wymagający pod względem finansowym z uwagi na święta Bożego Narodzenia, może dodatkowo utrudnić sytuację emerytów. Dla wielu osób grudniowa emerytura to nie tylko podstawa codziennego utrzymania, ale również szansa na sfinansowanie świątecznych wydatków. Nowe przepisy obejmują zmiany w indeksacji. Od teraz waloryzacja emerytur będzie oparta na nowych wskaźnikach uwzględniających inflację oraz średnie wynagrodzenie w gospodarce. Modyfikacje terminów wypłat. Emeryci mogą spodziewać się przesunięcia terminów wypłat w zależności od kategorii ich świadczeń. Ograniczenia w dodatkowych świadczeniach. Wypłata tzw. trzynastek i czternastek ma być uzależniona od dochodu. Już teraz organizacje seniorów apelują do rządu o większą przejrzystość i szybsze udostępnienie szczegółowych informacji dotyczących zmian. W obliczu rosnących kosztów życia, każda decyzja dotycząca emerytur jest szczególnie ważna dla milionów Polaków, którzy polegają na tych świadczeniach jako głównym źródle dochodu. Co się zmienia? Zmiany w systemie emerytalnym, które wchodzą w życie od 1 grudnia 2024 roku, obejmują kilka kluczowych obszarów. Rząd, argumentując konieczność ich wprowadzenia, podkreśla, że nowe przepisy mają zapewnić większą stabilność finansową systemu emerytalnego i lepiej dostosować świadczenia do aktualnych realiów gospodarczych. Jednak te same zmiany budzą liczne wątpliwości i kontrowersje, szczególnie wśród emerytów.
Nowy mechanizm indeksacji emerytur. Jedną z najważniejszych modyfikacji jest zmiana sposobu waloryzacji emerytur. Do tej pory świadczenia były zwiększane głównie w oparciu o wskaźnik inflacji, który miał na celu rekompensatę wzrostu cen towarów i usług. Od grudnia 2024 roku waloryzacja będzie opierać się na nowym wzorze, który uwzględnia zarówno inflację, jak i wzrost średniego wynagrodzenia w gospodarce. Choć rząd twierdzi, że nowy model ma lepiej odzwierciedlać zmieniającą się sytuację ekonomiczną, krytycy obawiają się, że osoby o niskich emeryturach mogą stracić na tej zmianie. Wskaźnik inflacji często bardziej odzwierciedla realne potrzeby najbiedniejszych emerytów, podczas gdy średnie wynagrodzenie jest miarą mniej adekwatną do ich sytuacji finansowej. Przesunięcie terminów wypłat świadczeń. Kolejną zmianą jest modyfikacja harmonogramu wypłat emerytur. Zgodnie z nowymi zasadami niektóre grupy emerytów, szczególnie te korzystające z dodatkowych świadczeń socjalnych, mogą otrzymywać swoje emerytury z kilkudniowym opóźnieniem. Rząd tłumaczy to potrzebą usprawnienia systemu wypłat i lepszego zarządzania budżetem państwa. Jednak dla wielu seniorów, którzy żyją od emerytury do emerytury i mają zaplanowane wydatki na konkretne dni, nawet niewielkie opóźnienie może stanowić poważny problem. Nowe zasady dotyczące trzynastek i czternastek, tak zwane trzynastki i czternastki, dodatkowe świadczenia wypłacane raz w roku, od teraz będą uzależnione od kryterium dochodowego. Do tej pory były one przyznawane niemal wszystkim emerytom, niezależnie od wysokości ich podstawowych świadczeń. Od grudnia 2024 roku pełne kwoty tych dodatków będą przysługiwać jedynie osobom, które spełnią określone limity dochodowe. Osoby z wyższymi emeryturami otrzymają zmniejszone wypłaty lub w ogóle stracą prawo do tych świadczeń. Ten krok budzi szczególnie dużo kontrowersji. Z jednej strony, ma to pomóc w bardziej sprawiedliwym rozdziale środków i wspierać osoby o najniższych dochodach. Z drugiej strony, wiele osób czuje, że jest to forma ukrytej obniżki emerytur, ponieważ trzynastki i czternastki były istotnym wsparciem finansowym dla wszystkich emerytów, niezależnie od ich sytuacji materialnej. Dodatkowe zmiany administracyjne. W ramach nowych regulacji wprowadzone zostaną również zmiany w dokumentacji i zasadach ubiegania się o świadczenia. W szczególności dotyczy to osób, które otrzymują emerytury częściowe, renty rodzinne lub korzystają z dodatków socjalnych. Nowe procedury mają na celu uproszczenie administracji, ale dla wielu seniorów mogą okazać się trudne do zrozumienia, zwłaszcza bez odpowiedniego wsparcia.
Zmiany, które wchodzą w życie, budzą mieszane uczucia. Z jednej strony rząd podkreśla, że mają one na celu zapewnienie lepszego funkcjonowania systemu emerytalnego. Z drugiej jednak strony seniorzy obawiają się, że nowe zasady wpłyną negatywnie na ich codzienne życie. Szczególnie krytyczne głosy słychać wśród tych, którzy już teraz ledwo wiążą koniec z końcem. Jak nowe przepisy sprawdzą się w praktyce, okaże się w nadchodzących miesiącach. Głos emerytów i ekspertów. Wprowadzenie zmian w systemie emerytalnym wywołało szeroką debatę publiczną. Choć rząd przekonuje, że nowe przepisy mają przynieść korzyści w dłuższej perspektywie, wielu emerytów i ekspertów obawia się ich negatywnego wpływu na codzienne życie seniorów. Głos emerytów, niepokój i poczucie dezorientacji. Seniorzy, dla których emerytura jest często jedynym źródłem dochodu, otwarcie wyrażają swoje obawy. Wiele osób czuje, że zmiany zostały wprowadzone zbyt nagle, a informacje na ich temat są niejasne i trudne do zrozumienia. Nikt nas o tym nie uprzedził, mówi pani Maria, emerytka z Krakowa. Dowiedziałam się przypadkiem od sąsiadki, że od grudnia coś się zmienia. Teraz się martwię, czy moja emerytura wystarczy na opłacenie rachunków i świąteczne wydatki. Trzynastka była dla mnie ogromnym wsparciem, dodaje pan Stanisław z Gdańska. Jeśli teraz będę musiał spełniać jakieś kryteria, żeby ją dostać, to nie wiem, czy dam radę. Dlaczego zabiera się to, co już było nam dane? Wielu emerytów podkreśla, że żyją od pierwszego do pierwszego, a nawet najmniejsze zmiany w harmonogramie wypłat mogą zakłócić ich codzienne funkcjonowanie. Osoby starsze często mają stałe zobowiązania, takie jak opłaty za mieszkanie, rachunki za media czy wykup leków, których ceny w ostatnim czasie znacząco wzrosły. Eksperci, mieszane opinie. Również wśród ekspertów opinie na temat zmian są podzielone. Z jednej strony, wielu ekonomistów zgadza się, że dostosowanie systemu emerytalnego do realiów gospodarczych jest konieczne. Wskaźniki inflacji i demograficzny problem starzejącego się społeczeństwa sprawiają, że budżet państwa jest pod coraz większą presją. Nowy mechanizm waloryzacji to krok w stronę stabilności, uważa dr Tomasz Kowalski, ekonomista z Uniwersytetu Warszawskiego. Uwzględnienie średnich wynagrodzeń w obliczeniach może sprawić, że emerytury będą lepiej dopasowane do sytuacji gospodarczej kraju. Z drugiej strony, eksperci od polityki społecznej alarmują, że zmiany mogą pogłębić problemy finansowe najbiedniejszych emerytów. Wzrost kosztów życia, zwłaszcza cen żywności, leków i energii, już teraz jest odczuwalny dla seniorów.
Osoby o niskich emeryturach najbardziej odczują te zmiany, twierdzi Anna Nowak, socjolog zajmująca się problematyką starzenia się społeczeństwa. Uzależnienie trzynastek i czternastek od kryterium dochodowego może pozbawić wsparcia tych, którzy naprawdę tego potrzebują, ale formalnie przekraczają wyznaczony próg. Brak jasnej komunikacji – główny problem. Jednym z największych zarzutów wobec rządu jest brak odpowiedniej kampanii informacyjnej. Wiele osób, szczególnie starszych, ma trudności z dostępem do internetu, gdzie publikowane są szczegóły dotyczące zmian. Dla wielu seniorów jedynym źródłem informacji są urzędnicy w ZUS lub media tradycyjne, które nie zawsze dostarczają pełnego obrazu sytuacji. Znowu wszystko załatwiane jest w pośpiechu i bez konsultacji, krytykuje zmiany Krystyna Zaręba, przedstawicielka Związku Emerytów. Rząd nie rozumie, że dla starszych osób zmiana nawet jednego dnia wypłaty może oznaczać wielki problem. Obawy o przyszłość. Wielu emerytów wyraża też niepokój o dalsze zmiany w systemie. Istnieje obawa, że grudniowe reformy to jedynie początek bardziej radykalnych działań, które mogą prowadzić do dalszych ograniczeń w świadczeniach. Już teraz trudno nam się utrzymać, a co będzie za kilka lat? Zastanawia się pan Józef z Lublina. Czuję, że jesteśmy coraz bardziej spychani na margines. Zmiany w systemie emerytalnym wywołały burzę emocji i liczne pytania o ich zasadność oraz sposób wprowadzenia, podczas gdy rząd apeluje o cierpliwość i zapewnia, że wszystko zostało zaplanowane z myślą o dobru obywateli. Seniorzy i eksperci zgodnie podkreślają, że konieczna jest większa przejrzystość oraz wsparcie dla osób najbardziej narażonych na negatywne skutki reform. Jak te zmiany wpłyną na codzienne życie emerytów, pokażą najbliższe miesiące. Grudzień 2024 roku przynosi polskim emerytom reformy, które mogą znacząco wpłynąć na ich codzienne życie. Wprowadzone zmiany w waloryzacji emerytur, harmonogramie wypłat oraz zasadach przyznawania dodatkowych świadczeń, takich jak trzynastki i czternastki, zostały uzasadnione przez rząd koniecznością stabilizacji finansów publicznych i dostosowania systemu do zmieniających się realiów gospodarczych. Jednak dla milionów seniorów te reformy nie są tylko abstrakcyjnymi decyzjami ekonomicznymi. Dla nich oznaczają konieczność dostosowania się do nowych warunków, często w sytuacji, gdy ich budżety domowe są już mocno napięte. Wzrost cen żywności, leków i energii, który w ostatnich miesiącach mocno odczuli emeryci, sprawia, że nawet drobne zmiany w wypłatach świadczeń mogą stanowić poważne wyzwanie. Kluczowe obawy i wyzwania. Brak transparentności i komunikacji. Wielu seniorów czuje się zagubionych, ponieważ informacje na temat zmian nie były szeroko dostępne i wystarczająco jasno przedstawione. Dla osób starszych, często mających ograniczony dostęp do internetu, brak skutecznej kampanii informacyjnej jest istotnym problemem.
Nowe kryteria dochodowe, uzależnienie wypłat trzynastek i czternastek od wysokości emerytury rodzi obawy, że część seniorów straci dostęp do tych ważnych dodatków, które do tej pory były dla nich wsparciem w trudnych miesiącach. Możliwe opóźnienia w wypłatach, zmiana harmonogramu wypłat może wpłynąć na planowanie budżetów domowych, co jest szczególnie trudne w okresie przedświątecznym, gdy wydatki są wyższe niż zwykle. Czy zmiany będą korzystne? Rząd argumentuje, że w dłuższej perspektywie zmiany mają poprawić funkcjonowanie systemu emerytalnego, lepiej chronić najsłabsze grupy społeczne i zrównoważyć budżet państwa. Jednak efekty tych reform będą zależeć od ich faktycznej realizacji oraz od tego, czy seniorzy otrzymają wsparcie w zrozumieniu i dostosowaniu się do nowych zasad. Co mogą zrobić emeryci? Aby przygotować się na zmiany, emeryci powinni śledzić komunikaty ZUS i rządu, dowiadywać się szczegółów dotyczących swoich świadczeń, korzystać z pomocy organizacji senioralnych, wsparcie takich instytucji może pomóc w zrozumieniu nowych przepisów. Zwracać się do ZUS z pytaniami, w razie wątpliwości warto skontaktować się bezpośrednio z urzędnikami, aby uzyskać dokładne informacje o swoich świadczeniach. Spojrzenie w przyszłość. Reformy emerytalne, choć mogą być konieczne z punktu widzenia gospodarki, nie mogą odbywać się kosztem seniorów, którzy są jedną z najbardziej wrażliwych grup społecznych. Rząd powinien zadbać o bardziej przejrzystą komunikację, a także wprowadzenie programów osłonowych dla tych, którzy najbardziej odczują negatywne skutki zmian. Dla emerytów kluczowe będzie monitorowanie sytuacji i korzystanie z dostępnych form wsparcia, aby jak najlepiej poradzić sobie z wyzwaniami, które przyniesie grudzień 2024 roku i kolejne miesiące. W końcu to właśnie stabilność finansowa i poczucie bezpieczeństwa są fundamentem godnego życia na emeryturze.